Siemanko. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić moje codzienne obowiązki u królików. Więc zaczynamy. Tutaj mają sianko, marchewkę, słomę do pościelenia. Tutaj im paszy dam. Tutaj wybiorę. Dobrze. Tutaj nabiorę ręką. O, to jest za dużo. A, wystarczy. O, chcą gryźć. Dobra, na razie mają. Dam im sianka. Nie, najpierw słomy im dam. Pościelę im. Mają. Się rzucają. I słomy. I siana. Tutaj dam w kąt, żeby pasze widziały. O. I tutaj będą miały marchewkę. O, rzucimy im tam. Zamkniemy. Jeszcze mają wody trochę, wam pokażę. I na ten odcinek to koniec. Trzymajcie się. Cześć.